Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie z samego rana, w programie na żywo, bo dzisiaj wielki mecz Lecha Poznań czeka w eliminacjach do Ligi Mistrzów w drugiej rundzie. Lech Poznań, czyli mistrz Polski, podejmie mistrza Islandii, czyli zespół Breidabliku. Więc na samym początku taki komunikat, jeśli nie subskrybujesz kanału Piłka i Kosz, będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujesz mój kanał. Jeśli zalajkujesz i skomentujesz, to znacznie poprawisz algorytmy YouTube'owe, może trafię do większej liczby słuchaczy. To tak na początek, taki komunikat, a teraz już rozpoczynamy analizę tego meczu Lecha Poznań. Meczu, który odbędzie się dzisiaj na Bułgarskiej w Poznaniu. Mecz rozpocznie się o godzinie dwudziestej trzydzieści, natomiast transmisja w kanale T V P jeden, a także na kanałach T V P Sport i T V P Online. No więc fajnie, że Liga Mistrzów wraca do telewizji polskiej, fajnie, że eliminację będziemy mogli obejrzeć właśnie w publicznej stacji, ale najważniejsze teraz, żeby Lech Poznań nie zawiódł, żeby pokonał mistrza Islandii, bowiem w trzeciej rundzie prawdopodobnie Lech trafi na, właściwie jest to bardzo pewne, bardzo prawdopodobne, że Lech trafi na Crvenę Zvezdę Belgrad, czyli mistrza Serbii, wielokrotnego mistrza Serbii, drużynę, która posiada naprawdę znakomitych zawodników, która, która ma bardzo duży budżet i to jest drużyna, która jest lepsza od Lecha Poznań. Natomiast w drugiej rundzie Lech mierzy się z mistrzem Islandii, Breidablik. Przypomnę, że w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów podjął zespół z Albanii. Pierwszy mecz odbył się w Albanii i pierwszy mecz drużyna albańska wygrywa jeden do zera, natomiast rewanż już Islandczycy wygrywają pięć do zera. Więc to jest drużyna, która u siebie jest bardzo niewygodna, która na swoim terenie w Islandii gra bardzo dobrze i historycznie patrząc, Lech Poznań zawsze miał kłopoty z drużynami ze Skandynawii, więc może być kolejny niełatwy mecz, kolejna niełatwa przeprawa przed Lechem Poznań. Zobaczymy, jak będzie. Lech jest bez formy. Na sam początek sezonu przegrywa Super Puchar Polski z Legią Warszawa dwa do jednego w meczu, gdzie po prostu Legia była drużyną lepszą. I drugi mecz to był pierwszy mecz sezonu w Ekstraklasie. Na swoim boisku Lech przegrał cztery do jednego z Cracovią Kraków, więc duże niepowodzenie, duży skandal, duża kompromitacja dla Kolejorza, że przegrywają jako mistrz u siebie trzema bramkami i to jest pierwszy mistrz w historii Ekstraklasy, który przegrywa właśnie inauguracyjny mecz po tym, jak zdobył mistrzostwo aż trzema bramkami.
Cracovia co prawda była, nie była dużo lepsza, X G Lech Poznań miał dużo wyższy od Cracovii, natomiast Cracovia była skuteczniejsza i pokonała Lecha zdecydowanie, była aż cztery do jednego w meczu przyjaźni. To był ogólnie mecz skandaliczny, także jeśli chodzi o kibicowanie, bo w kotle kibice śpiewali razem, razem dopingowali swoim drużynom, więc kiedy Cracovia już strzeliła trzeciego, czwartego gola, no to nagle słyszeliśmy Cracovia gol, Cracovia gol i tak na dobrą sprawę źle to wyglądało, bo graliśmy przecież w Poznaniu. Jeśli chodzi o Lecha Poznań, no to po tych dwóch przegranych Lech zrobił trzy transfery w jeden dzień i kupił naprawdę znakomitych zawodników. Po tym jak dowiedział się zespół z Poznania, że do końca właściwie roku wypadają skrzydłowi, a mianowicie Patrik Walemark i Patrik Walemark wypada do końca sezonu i także Hakans wypada do końca sezonu, a Ali Golizadeh jeszcze potrzebuje tygodnia lub może nawet dwóch tygodni do tego, żeby wrócić do treningów, wrócić do gry. Natomiast Lech nie spoczął na laurach i rzucił się na rynek transferowy i kupił kilku zawodników. Przede wszystkim kupił znakomitego skrzydłowego z Celticu Glasgow, Luisa Palmę, Hondurańczyka, który rok temu strzelił dziesięć goli i miał dziewięć asyst dla Celticu. Strzelił także dwie piękne bramki w Lidze Mistrzów i to jest duży, duży, naprawdę duży transfer tego skrzydłowego i jak popatrzymy, ile on ma obserwujących, to ma więcej obserwujących na Instagramie od samego Lecha Poznań i to dwukrotnie więcej. Podobnie zresztą sprawa ma się przy Alim Golizadehu, który także ma więcej obserwujących niż Lech Poznań na, na, na Instagramie. To jest oczywiście taka informacja mało istotna, ale jednak dla niektórych będzie to informacja bardzo ważna. Następny zawodnik, który trafi do Kolejorza, to jest pomocnik, który tutaj przyjdzie w miejsce Afonso Sousy, który najprawdopodobniej opuści zespół z Poznania już w najbliższym czasie i tym zawodnikiem jest Pablo Fernandez. To jest skrzydłowy Pablo Rodriguez, przepraszam, cały czas mi się myli Fernandez, Rodriguez. Pablo Rodriguez to jest środkowy pomocnik, bardzo kreatywny, który tutaj na pewno przyda się w konstruowaniu akcji, ale przychodzi także defensywny pomocnik, a mianowicie Timothy Owe. To jest gracz, który rok temu został kupiony przez Slavię Praga, teraz został wypożyczony przez Lecha Poznań. Oczywiście jest także możliwość wykupu tego gracza, więc trzy transfery w jeden dzień w momencie, kiedy Lech się dowiedział, że wypadają skrzydłowi, że także operacji musiał się poddać Radosław Murawski, więc tutaj naprawdę sporo absencji, sporo problemów ma Lech Poznań przed dzisiejszym spotkaniem z Islandczykami. No i to jest bardzo istotny mecz. To jest bardzo ważny mecz, bo tak jak wcześniej wspominałem, Islandczycy ten pierwszy mecz w Albanii przegrali jeden zero, ale na, na przykład już rewanż zdecydowanie należał do Islandczyków, którzy już do przerwy prowadzili z Albańczykami cztery do zera, a ostatecznie mecz zakończył się wynikiem pięć do zera, czyli w dwumeczu zespół z Islandii wygrywa z, z, z zespołem Egnati, Egnati, to jest mistrz Albanii, wygrali ostatecznie pięć do jednego, więc można się ich obawiać, bo oni po prostu na swoim boisku są bardzo mocni. To są bardzo surowe warunki, w których nie lubią grać goście. To jest także boisko ze sztuczną nawierzchnią, która no, nie sprzyja Lechowi Poznań. Lech woli grać na naturalnej murawie. Niestety ten mecz to będzie może bardzo trudny mecz dla Lecha, bo przynajmniej ten mecz rewanżowy, bo dzisiaj Lech zagrał u siebie na własnym boisku w Poznaniu i tutaj musi wygrać jak najwyżej, żeby polecieć do Islandii z jak, najwie-, z jak największą zaliczką. Jeśli Lech wygra wysoko dzisiaj, no to najprawdopodobniej awansuje do następnej rundy, w której no nie ma tutaj żadnych wątpliwości, że w następnej rundzie, czyli w trzeciej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów już na Lecha Poznań czekać będzie drużyna z Serbii, mistrz Serbii Crvena Zvezda Belgrad, czyli najpierw trzeba pokonać mistrza Islandii, Breidablik, a potem mamy mecz w trzeciej rundzie. Najprawdopodobniej będzie to zespół z Serbii, bo oni mierzą się z mistrzem Gibraltaru, więc tam nie ma żadnej możliwości, żeby zespół serbski tego meczu, tego dwumeczu z zespołem z Gibraltaru nie wygrał, więc bardzo trudne losowanie dla Lecha Poznań, jeśli chodzi o trzecią rundę. Natomiast jeśli przejdziemy trzecią rundę, no to będziemy rozstawieni w czwartej rundzie i wtedy pierwszy mecz zagramy na wyjeździe, a rewanż u siebie, więc jeśli tylko przejdzie Lech drugą rundę i przejdzie trzecią rundę, no to wreszcie po pierwsze zostanie zagrany hymn Ligi Mistrzów w Poznaniu, którego jeszcze nigdy Lech Poznań nie uświadczył kibice Lecha Poznań, bo co prawda Lech dwukrotnie grał w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, ale wtedy jeszcze hymnu Ligi Mistrzów w tej ostatniej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów jeszcze nie włączano, jeszcze nie był rozgrywany, więc teraz chciałbym się skupić na tym, jak zespół Lecha Poznań powinien wyglądać w dzisiejszym spotkaniu. Jeszcze raz przypomnę, mecz o dwudziestej trzydzieści na Bułgarskiej w Poznaniu, a jeśli nie wybieracie się na to spotkanie albo jesteście spoza Poznania i nie chcecie się wybrać do Poznania na to spotkanie, no to odpalamy Telewizję Polską i na kanale pierwszym w publi-, w publicznej telewizji ten mecz będzie relacjonowany. Więc bardzo dobrze, bardzo fajnie, a jeśli chodzi o skład Lecha, no to trzeba tutaj, tak jak mówię, zaznaczyć, że będzie brakować na pewno <clears throat> skrzydłowych Hakansa i Walemarka, którzy już są po operacji, którzy potrzebują przynajmniej pół roku czasu, żeby gdzieś tam dojść do do zdrowia, do formy, muszą się rehabilitować teraz. <clears throat> Także operacji poddał się Radosław Murawski, którego także nie ma. To jest defensywny środkowy pomocnik, którego także będzie tutaj brakować. No i myślę, że ci nowi zawodnicy, którzy zostali wczoraj zgłoszeni do drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, jeszcze w meczu z Breidablikiem nie zagrają. Na pewno nie zagra Luis Palma i na pewno nie zagra Timothy Owe, a szkoda, bo to są zawodnicy, którzy już by teraz się przydali Lechowi, bo po prostu Lech ma problemy kadrowe. Z tego, co słyszałem, kontuzję ma także Brian Fiabema, delikatną kontuzję, ale mówi się o tym, że on zostanie wypożyczony do Odry Opole. To pewnie część kibiców się ucieszy, bo nikt nie jest zadowolony z tego, jak Brian Fiabema, Fiabema wygląda w składzie Kolejorza. Wydaje się, że dzisiaj na skrzydle może zagra Szymczak, który ostatnio wygląda nieźle, który strzela bramki, który gdzieś tam chyba jest lepszym graczem niż Brian Fiabema i dzisiaj myślę, że Szymczak ma szansę wyjść i to nawet od pierwszej minuty. Jak będzie wyglądał skład Lecha Poznań? No na pewno w bramce wyjdzie Bartek Mrozek, czyli nasz najlepszy bramkarz. Jeśli chodzi o obronę, no to tutaj mam delikatne wątpliwości, bo podobno jest kontuzjowany jeden z defensorów. Yy, najlepszy defensor nas, nasz to jest oczywiście Antonio Milić, który rozegrał najwięcej spotkań dla Lecha Poznań w zeszłym sezonie i w tych pierwszych meczach wyglądał w sumie najlepiej. Dochodził do sytuacji, dobrze gra głową i to jest zawodnik, który jest chyba niezbędny, jak jest zdrowy, do tego, żeby grać w pierwszym składzie Lecha Poznań. No więc Antonio Milić, środek obrony, a myślę, że jego partnerem będzie tym razem Skrzypczak, bo mimo wszystko Douglas niezbyt popełnia sporo błędów i nie wygląda tak dobrze jeszcze, jak wyglądał na początku choćby przyszłego sezonu, więc moim zdaniem w obronie, jeśli chodzi o środek obrony, powinien zagrać Antonio Milić w duecie z Skrzypczakiem. Jeśli chodzi o prawą obronę, myślę, że tu nie ma żadnych wątpliwości, że zagra Joel Pereira. Robert Gumny nie wygląda najlepiej od początku sezonu i to będzie na razie backup Joela Pereiry, a jeśli wyjdą znowu w obronie Gumny, a przed nim Pereira, no to też mam wątpliwości, czy Lech będzie dobrze grał, bo na razie to zestawienie wygląda po prostu bardzo źle. Jeśli chodzi o lewą obronę, no tu chyba nie ma żadnych wątpliwości, że na lewej obronie zagra Michał Gurgul, wychowanek także Lecha Poznań, natomiast do drużyny przyszedł z Jagiellonii João Moutinho i moim zdaniem, jeśli byłby zdrów i byłby tutaj dostępny, to myślę, że ten João Moutinho mógłby wyjść od pierwszej minuty na lewej obronie, bo jest po prostu na ten moment przynajmniej lepszym graczem niż Michał Gurgul. Jeśli chodzi o środek, o pomocników, no to mamy Kozubala i Jagiełło, dwóch Polaków, którzy tego sezonu nie zaczęli najlepiej. Szczególnie Antoni Kozubal, najwięcej warty zawodnik Lecha Poznań, który gdzieś tam szuka swojej formy, który stara się być pod grą, ale po prostu na razie widać, że tej formy nie ma, że jest nieskuteczny. Miejmy nadzieję, że się przebudzi choćby w tym dwumeczu z mistrzem Islandii. No Lech naprawdę potrzebuje tutaj kilku bramek, yy, potrzebuje wysokiego zwycięstwa, żeby naprawdę na większym spokoju polecieć do Islandii, bo tam na pewno o zwycięstwo nie będzie łatwo. Jeśli chodzi o środek pola, no to także mamy oczywiście wiele wątpliwości, czy Sousa będzie zdolny do gry, natomiast najprawdopodobniej od pierwszej minuty zagra Bengtsson, nowy nabytek, nowy skrzydłowy także Lecha Poznań, który w poprzednim meczu nie wyglądał najlepiej. Myślę, że kolejnym zawodnikiem, którego możemy zobaczyć, to jest właśnie Szymczak na skrzydle. I jeśli chodzi o napastnika, no to tu nie ma żadnych wątpliwości, że tym naszym y, głównym napadziorem, naszą dziewiątką będzie Mikael Ishak, czyli najlepszy strzelec Lecha już od pięciu sezonów grający w Kolejorzu, kapitan Lecha Poznań, który strzelił siedemdziesiąt trzy bramki, jeśli chodzi o Ekstraklasę, a łącznie w Lechu Poznań ma już dziewięćdziesiąt jeden goli, więc to jest <clears throat> na pewno najlepszy, najskuteczniejszy, najważniejszy zawodnik Lecha Poznań, jeśli chodzi o strzelanie bramek. No oczywiście jak będzie zdrowy Luis Palma, jak przyjdzie ten nowy napastnik, o którym się tak dużo mówi, także bardzo, z bardzo egzotycznej ligi, no to tutaj będzie na pewno, to będzie duże wzmocnienie, bo po prostu Ishak musi mieć jakieś zastępstwo, musi mieć jakiegoś zawodnika, który jest w stanie go zastąpić, bo już od kilku sezonów ten Mikael Ishak to jest taki jedyny napastnik w Lechu Poznań, na którego może, na którego możemy liczyć, który właściwie nigdy nie zawodzi, który jest zawsze skuteczny, ale gdzieś tam jest coraz starszy i potrzebuje takiego zastępstwa czasem, żeby go odciążyć i taki napastnik dobrze jakby się w końcu w Poznaniu pojawił. Fajnie, że, że dochodzą ci napastnicy, fajnie, że Luis Palma przeszedł do Lecha Poznań, Timothy Owe, tak samo Pablo Rodriguez. To są zawodnicy, którzy na pewno się przydadzą Lechowi, ale dzisiaj przede wszystkim mam nadzieję, że Lech będzie lepiej wyglądał, bo podobno cały obóz przygotowawczy do sezonu był tak ciężki, że nawet Robert Gumny powiedział, że nawet w Bundeslidze tak mocno nie dojeżdżają zawodników trenerzy i tutaj może Niels Frederiksen trochę przesadził i ci zawodnicy Lecha Poznań potrzebują teraz kilku, kilkunastu dni, żeby odzyskać świeżość, żeby odzyskać lekkość w nogach, bo na razie widać, że biegają jakby naprawdę dopiero co skończyli obóz przygotowawczy i to jest delikatny błąd, bo najważniejszy moment dla Lecha Poznań jest tu i teraz. Na początku sezonu nie mogą zawieść, nie mogą przegrać i nie mogą odpaść w drugiej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, a Lech bardzo często odpadał właśnie w drugiej rundzie. Do trzeciej rundy doszedł tylko dwukrotnie w dwa tysiące dziesiątym roku i w dwa tysiące piętnastym roku dwukrotnie odpadając ze Spartą Praga i z I F K Göteborg. Więc to jest trzecia runda, to jest takie marzenie Lecha na ten moment, żeby przejść drużynę z Islandii. Myślę, że to jest do zrobienia. A trzecia runda, tak jak wcześniej wspominałem, to już jest runda, w której mm, Crvena Zvezda Belgrad będzie faworytem. Oni mają w ogóle stadion o pojemności pięćdziesiąt trzy tysiące, czyli o dziesięć tysięcy więcej niż mamy w Poznaniu na Bułgarskiej, więc to jest naprawdę duży klub. Mówi się o tym, że w Serbii to jest dominator, że to jest klub, który zdecydowanie wygrywa co rok ligę, który naprawdę duże pieniądze inwestuje w zespół, żeby po prostu grać w Lidze Mistrzów. Oni dwa lata temu byli w Lidze Mistrzów i na pewno chcą do tej Ligi Mistrzów wrócić także w tym roku. I po tym losowaniu, jak zobaczyli, że ich przeciwnikiem będzie Lech Poznań, ogólnie rzecz biorąc, piłkarze, kibice i wszyscy związani z zespołem z Belgradu byli bardzo zadowoleni. Zobaczymy, czy finalnie, ostatecznie zespół Partizanu z Crveny Zvezdy Belgrad będzie się cieszył z awansu, z pokonania Lecha Poznań, jeśli oczywiście Lech Poznań nie zawiedzie tu i teraz, już w drugiej rundzie przeciwko Breidablikowi. No ale ja myślę, że Lech dzisiaj wygra wysoko, że w rewanżu Lech również powalczy o zwycięstwo i ostatecznie w dwumeczu będziemy lepsi i będziemy mogli zmierzyć się w trzeciej rundzie właśnie z Crveną Zvezdą Belgrad, z drużyną, która jest dużo lepsza od Lecha, bo w rankingu europejskim jest na pięćdziesiątej ósmej pozycji. Przypomnę Wam, że Lech Poznań, jeśli chodzi o ranking europejski, jest na pozycji numer osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt osiem, czyli o trzydzieści pozycji niżej od zespołu z Serbii, od zespołu serbskiego. Zobaczymy, czy, czy będzie miał coś do powiedzenia Lech Poznań. Myślę, że, że tak, że jeśli odzyska świeżość, to na pewno nie jest na straconej pozycji, tak jak Dawid Dobrasz, dziennikarz z Meczyków i dziennikarz, który jest mocno związany z Lechem Poznań, także mówił, że to jest losowanie, które właściwie jest dla kolejarza, dla kolejorza oczywiście wyrokiem. Ja tak nie uważam, ja uważam, że Lech Poznań ma szansę na awans do następnej rundy i bardzo się cieszę, że w tej następnej rundzie właśnie ten przeciwnik już jest dość mocny, bo mm, jeśli chce się grać w Lidze Mistrzów, nie można się bać takich drużyn jak mistrz Serbii. Jak chce się grać w Lidze Mistrzów, to po prostu trzeba pokonać przeciwników, którzy stają nam na drodze. I w czwartej rundzie oczywiście nie wiemy, na kogo Lech może trafić w czwartej rundzie, natomiast jakby w ogóle doszedł do tej czwartej rundy, to już będzie duży sukces, bo w końcu w Poznaniu odegrany zostałby hymn Ligi Mistrzów. Ja na to liczę i dzisiaj o dwudziestej trzydzieści odpalam T V P jeden, bo nie ma mnie w Poznaniu, bo nie jestem w mieście i nie jestem w stanie iść dzisiaj na mecz.
Jestem w tym momencie w Irlandii, więc sobie odpalę te telewizję publiczną i dzisiaj od dwudziestej trzydzieści polskiego czasu będę kibicował Lechowi Poznań i z wielkimi nadziejami podchodzę do tego meczu i mam nadzieję, że mnie zespół Kolejorza nie zawiedzie, a to była taka krótka zapowiedź tego, co nas czeka dzisiaj, bo czeka nas naprawdę fajna, fajny mecz, eliminacje do Ligi Mistrzów, a mianowicie druga runda eliminacji Ligi Mistrzów. Lech Poznań, Breidablik, dwudziesta trzydzieści, Poznań, Bułgarska. Pamiętajcie, nie zapomnijcie o tym meczu, a także chciałbym na samym końcu przypomnieć, że jesteście na kanale Piłka i Kosz, że byliście w programie na żywo i jeszcze raz na sam koniec przypomnę Wam, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, będzie mi miło, jak zasubskrybujesz, jak zalajkujesz i skomentujesz, a to znacznie może poprawić algorytmy YouTube'owe i może trafię do większej liczby obserwujących słuchaczy. Będę już kończył. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia, a na koniec dnia pamiętajcie o meczu Lecha Poznań, bo o Ligę Mistrzów polskie kluby nie grają za często. Lech po raz szósty będzie starał się do tej Ligi Mistrzów awansować. To jest w ogóle pierwszy klub w Polsce, który walczył w eliminacjach Ligi Mistrzów w latach dziewięćdziesiątych dwukrotnie. Lechowi nie udało się tego zrobić, dwukrotnie przegrywał dość szybko, natomiast wtedy tylko osiem drużyn grało w Lidze Mistrzów, więc to były zupełnie inne czasy. Teraz mamy trzydzieści sześć drużyn w nadchodzącej edycji Ligi Mistrzów. Będę już kończył. Pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach i o komentarzach, a to jest kanał Piłka i Kosz, a jutro o godzinie trzeciej czterdzieści w nocy pogaduchy do poduchy i będę podsumowywał dzisiejszy mecz Lecha Poznań. Miejmy nadzieję, że w dobrych nastrojach spotkamy się w następnym nagraniu. I teraz już kończę i życzę Wam miłego wtorku. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.